Stanąłem na chwilę i mówię, takie fajne miejsce, można chwilę dychnąć, ale nie spodziewałem się tego. Syf i mogiła. I stań na chwilę, żeby sobie odpocząć. Niektóre rzeczy dobre, dziwić się. A później chodzą, że nie mają czegoś. No tak samo jak tu jest takie osiedle bogatych. Osiedle bogatych to tak jest. Puszki wezmę. Bo puszka to puszka, ale wysypisko, żeby zrobić. Opony. Szok. Ale takie czasy. Po co wywalić do tego, jak można przywieźć i do kosza wywalić. A co zrobić? O, widzicie, rower i po pracy jadę do domu. Co zrobić? Kawałek się tu przejdę zobaczyć. Tu widać, że często ludzie przyjeżdżają i wyrzucają śmieci. No, na szczęście ich aż tyle to nie ma, no. Tu widzę jakiś sprzęcior był. Telewizor, no oczywiście. O, zostawili trochę jakiegoś metalu. Nie chciało im się brać zwykłego złomu. Dziwić się, że ma być dobrze w Polsce. Od tych. A tu co ciekawego? W krzaciorach. Kolejne pudełko. No to może to same nawet. Piasek. No co zrobić? A idziemy tu zobaczyć dookoła.
Takie ładne miejsce, a musi być zapieprzone bałaganem jak zwykle. Jak to u nas bywa. Cóż dodać, cóż ująć. Jadę do domu pomału przez różne zakątki. Jak widzę, to wjeżdżam zobaczyć. Coś może zawsze się zobaczy ciekawego. Powodzenia. Jedziemy dalej.